Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w drugim odcinku Retro Niedzieli. I to będzie taki odcinek, w którym będę mógł w końcu przetestować mój nowy mikrofon. Nie wiem, czy jest jakaś różnica, to się okaże po nagraniu tego. Natomiast fakty są takie, że ten stary mikrofon będzie jeszcze słyszalny do czwartego odcinku Nagza i do piątego odcinku Postala dwa, tak? Potem będę już jakby tym nagrywać. A dzisiaj, dzisiaj mamy grę od Codemasters, czyli Micro Machines. Gra, która była dołączona hmm, złotej czwórce albo złotej piątce. Ja tego nie rozróżniam, ale no, jest to gra nielice- nielicencjonowana i razem z Dizzym czy, czy, czy yy, razem na przykład z Ultimate Stuntmanem mogliśmy tę grę posiadać. No i na początek oczywiście suchar, suchar growy. Więc <clears throat> przygotujcie szklanki. Mario postanowił przestraszyć księżniczkę Peach, więc zaszedł ją od tyłu i powiedział BU! A ona się odwraca i mówi: o Jezus Mario! Koniec. Teraz to jest ten moment na przemyślenia, a my przechodzimy do właściwej, yy, właściwego momentu w grze, czyli wyborze, w co chcemy grać, w, jaki, w, jak, w jakim trybie. Powiem wam, że tryb na dwóch graczy jest dosyć dziwny, ponieważ yy, nie gramy na podzielonym ekranie, gramy na yy, jednym stałym ekranie i w momencie, kiedy któryś z nas wyjedzie, znaczy jakby zostawi tamtego poza ekranem, to tamten ginie i tamten wygrywa. To jest takie bardziej, hmm, taka walka bym to bardziej nazwał niż wyścig. No i możemy wybrać sobie tutaj naszego protagonistę. Wiem, że bardzo wiele osób bierze Spidera i ja nie będę tutaj mm, oryginalny. Na początek kwalifikacje motorówkami, które, no te kwalifikacje są praktycznie nie do przegrania, no szczerze. To jest najbanalniejszy tor, jaki tylko może być. Ponieważ jak sama nazwa wskazuje, to nie jest tylko tak, że mm, ścigamy się autami miniaturowymi, ale mamy również czołgi, których pewnie wam nie pokażę, i helikoptery, których <laughs> też wam pewnie nie pokażę. Chociaż nie da się ukryć, że tych aut jest no więcej, zdecydowanie więcej. I teraz tak, żeby było, żeby było sprawiedliwie i, i w ogóle tolerancyjnie i nowocześnie. No to bierzemy oczywiście Chena, który jest Azjatą. E, weźmy też, e, weźmy też Bonnie, bo jest i kobietą, i czarnym w jednym, więc, więc to tym bardziej e, poprawność polityczna. No i weźmy grubego, bo gruby też może, czemu nie? No i cóż, chyba to wszystko. Na początek ścigamy się na e, śniadaniowej, tak, a tak, na śniadaniowej planszy. I już na samym początku jedna z moich ulubionych plansz. Bardzo mi się podobają te Cheeriosy, z których się układa tę <laughs> e, drogę. Bardzo fajnie to wygląda. Oczywiście to jest tylko taka prowizoryczna droga, można by było z niej wyjechać, gdybyśmy chcieli, tylko że gra jest tak zaprogramowana, że e, wtedy byśmy po prostu ginęli. Nasze auto by ulegało kasacji, byśmy się pojawili gdzieś tam na torze, no i to by nas opóźniło. W ogóle co to za stół, taki, taki hmm, brudny ten stół. Kamil Durczok nie zatwierdziłby tego stołu, chociaż z drugiej strony on już nie ma co zatwierdzać. <laughs> Nie, dobra, nieważne. Nie śmiejmy się z pana dziennikarza. No to jest akurat łatwa plansza. Powiem wam, że największy problem mam z planszą piątą bodajże. I teraz tak. Co się stanie w momencie, kiedy zajmiemy trzecie miejsce i czwarte? No Chen i, Wa- i Walter przechodzą dalej, tak? Ale my, gdybyśmy tak zrobili, nie przeszlibyśmy dalej. Musielibyśmy powtarzać grę, przy czym stracilibyśmy życie, a mamy trzy. I powiem wam, że te wszystkie kwalifikacje... Yy... O, ta, ta, ta runda jest już bardziej problematyczna, ponieważ tutaj możemy naprawdę wy, wypaść z toru, plus musimy właśnie skakać. W sumie skakać tylko w tym momencie, ale jeszcze będzie parę przepaści. I tak, jeżeli chodzi o zakwalifikowanie różnych y, tych rajdowców, to w tej grze jest jeden taki mały problem. Mm, mianowicie, o, o, okej, załóżmy, że gruby zajmie cały czas y, czwarte miejsce, no to wtedy, o Jezu, nie! No to wtedy, jeżeli zajmie cztery razy czwarte miejsce, czy tam nie, trzy, sorki, trzy razy czwarte miejsce, bo to logiczne jest, że nie przechodzi dalej, to jest jakby, tutaj nie ma z czym polemizować za bardzo. Ale są takie przypadki, że mm, jacyś w ogóle rajdowcy, którzy byli o wiele lepsi, nie przechodzą i to, to mnie najbardziej zastanawia, na jakiej zasadzie to się dzieje. Okej. To jest o tyle komfortowa sytuacja, że na tej planszy bardzo łatwo jest wyminąć takiego przeci- przeciwnika.
W przeciwieństwie do niektórych ścigałek, gdzie jak już yy, ten nasz wróg, nasz przeciwnik yy, nas wyprzedzi znacznie, no to nie ma już właściwie szans, żebyśmy byli pierwsi. Tutaj da radę to zrobić. Ale wiecie, ja i ścigałki, ja i gry wyścigowe to jest... To, to, są, to jest jak ogień i woda, chociaż nie we wszystkich przypadkach. Okej, jedziemy, jedziemy. I czy mi się uda? Tutaj powinno mi się u- udać. I okej, jesteśmy pierwsi. W każdym razie, wracając do tych op- oponentów, to często jest tak, że ktoś załóżmy ma cały czas trzecie miejsce i, i, i z, nie, z niewiadomych przyczyn y, wypada z gry. Pomimo że jest osoba, która za, zawsze ma czwarte. Podejrzewam, że to może być uwarunkowane mm, da, poprzednimi grami, bo jeżeli on, taki Chen by przeszedł i potem by mu też źle szło, no to w pewnym sensie byłby gorszy, tak? Okej, te auta są o tyle wkurzające, że mogą się niszczyć. O właśnie, w taki sposób. Jest to strasznie wkurzające właśnie, tylko trzeba się rozpędzić w, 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 w ten, w, tak, w takim, no nie wiem, pod odpowiednim kątem, czy... O, no, no, no tak. Wkurza mnie, mnie to tak szczerze mówiąc. No fajne w tej planszy jest to, że nie mamy tutaj przepaści. To na pewno wychodzi nam na plus. Urgh. No nie, nie tak miało być. Ogólnie pamiętam, że była jakaś wersja trzy, że była jakaś wersja trzy D tej gry, ale ona aż tak fajna nie była, ponieważ tam się ograniczono do stworzenia samych, y, samych aut. Więc nie, nie było helikopterów, nie było y, właśnie czołgów. No powiedzcie mi, w której grze ścigacie się czołgami? W ogóle słyszałem, że ta gra jest stworzona na podstawie jakiejś e, serii zabawek. Nie wiem, czy to jest potwierdzone info, czy coś, ale tak właśnie słyszałem i, i to jest całkiem możliwe. No dalej, jedź! No i jestem znowu pierwszy, ale spokojnie. Teraz będzie, o ile się nie mylę, bonusowa runda, ponieważ co trzy rundy są zawsze właśnie jakieś bonusowe levele. No i chyba Walter nam wy, wy, wypada.
No. Panie Gruby, niestety wypada pan. I teraz zawsze jak ktoś wypada, to szukamy sobie innego mm, oponenta. E, weźmy ciebie, bo jesteś z Hiszpanii, więc... Czy coś w tym rodzaju, więc też będzie y, poprawność polityczna. Okej, tego bonusu nigdy nie ogarniałem. To jest gra na czas, w której się nie ścigamy z żadnym przeciwnikiem. I dostajemy dość sporych rozmiarów auto. I tak, i powiem wam, że to, co jest najgorsze w tej grze, i, <laughs> znaczy ni-, nigdy tego bonusu nie wygrałem, to, co jest w nim najgorsze, to te kałuże, do których możemy wpaść. I szczerze mówiąc, trudno mi szybko jeździć po takich pla-, po takich terenach, cholera. No, <laughs> to jest najlepszy moment. To jest cholera najlepszy moment. No, ja! Jak? W jaki sposób? Jeżeli ktoś myśli, że Need for Speed jest trudny, to, to niech sobie zagra w to. No świetnie. Nigdy tego bonusu nie wygrałem, a tu pewnie życie można zarobić, o ile się nie mylę. Okej. No i to jest ten moment, w którym niestety rzadko wygrywam. O Jezu, te piaskowe auta, to mnie wkurza po prostu. To jest coś, co naprawdę mnie denerwuje. Dlatego, że tamte auta, i, i jeżeli tamte auta wydawały się wam, no, szybkie pod względem jazdy, to te auta są zajebiście szybkie. I to jest jeden z głównych błędów, bo... Znaczy, błędów. Powiedziałbym, że wad, z tego względu, że... Ach! Jezu, nie! A. No to gratuluję. Na pewno teraz mi się uda to wygrać. Właśnie najgorsze momenty to są te przy tych ka-, przy, przy tych, przy tej wodzie. Dobra, może się uda być przynajmniej drugim. To jest y, takie minimum, jakie chcę osiągnąć. Okej, trzeci jestem, ale to też mi nie pomaga. To też mi nie pomaga, muszę być właśnie minimum drugi. Jezu, jak, jakoś się udało, acz-, aczkolwiek to było tak na styk bardziej. Człowiek chciałby się tutaj bardziej rozpędzić, ale ma świadomość, że to się może dla niego źle skończyć. Nie, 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 nie ma takiej opcji. A może jest? <laughs> Ja wiedziałem. Ja wiedziałem. Teraz to już nie mam nawet co próbować, bo oni i, i tak mnie wyprzedzili. No świetnie, jestem czwarty. Nigdy nie lubiłem tej planszy. Nigdy.
No i straciłem to życie. To jest trochę dziwne, że tutaj właśnie się traci życia, a nie, że na przykład mogę być raz czwarty i, i, i ten, i załóżmy, po, a potem będę cały czas pierwszy i jakby to będzie bez znaczenia. Nie, tutaj trzeba zawsze być drugim albo pierwszym. Nie ma tak łatwo. Jak w takim na przykład Lego Racers mogłeś być drugi czy trz-, nie, mog-, m-, mogłeś być trzeci, o ile twojemu op- głównemu oponentowi potem pójdzie źle, na co jest jakaś tam minimalna szansa. Ech. No świetnie. Nie, ja naprawdę, ja nie umiem w to grać. Nie, to, to jest, to jest już ponad moje siły, wygranie tego. Mogłem wam pokazać czołgi, helikoptery i tak dalej, ale musiałbym tam dojść. To, a szczerze mówiąc, nie, nie próbowałem nawet w to grać przed nagraniem. Raczej opieram się tutaj na tym, e, co ogólnie mi się udaje zrobić w tej grze. Kiedyś tam, ostatnim razem, jak grałem. I ta rzeka, ta rzeka, która jest praktycznie na wprost naszej trasy, to jest coś, to jest coś pięknego. To jest, to jest coś pięknego. Teraz tak, cicho. Tak, jestem drugi. Uff. Jak ja się cieszę, że jestem drugi. No i niestety chyba Chen zacznie przegrywać. No, udało się. Co tym? A! Tutaj mamy po trzy tory dla każdego auta, więc znowu mamy e, śniadanko. No, ej. Dobra, powiem wam, że tak jak poprzednia plansza była dosyć łatwa, tak ta, no już taka łatwa nie jest. Ej, chwila, to te auta też można niszczyć? Nie wiedziałem o tym. Jezus Maria. Co to było? No i jak go chamsko zwaliłem, kurde, stamtąd. A, no to, to oczywiście nie było mm, przemyślane z mojej strony, nie zrobiłem tego umyślnie, ale i tak się ucieszę. A w, w, w ogóle pierwsza moja styczność z tą grą nastąpiła w momencie, kiedy miałem jej dosową wersję, to ona tam jeszcze nawet nie posiadała muzyki. Aaaa! Uwielbiam takie rampy, że musisz konkretnie tutaj wjechać. Nie ma innej opcji, musisz tutaj wjechać. Na tę rampę. Znaczy, na karton, przepraszam.
Okej, ostatnie okrążenie. Może uda mi się go wyprzedzić. Znaczy, szczerze w to wątpię, ale... Może jednak, może coś odbije mi i go wyprzedzę. Nie, nie wiem za bardzo, jak daleko się on znajduje. Dobra, udało się, wow. Co za emocje. Nie, coś czuję, że... A właśnie. Przecież już dojechał. Nie! <laughs> No. No tak, jestem trzeci. Świetnie. Dlaczego ta czarna zawsze musi wygrywać? W sensie ona za... I, i, jeżeli ja wygrywam, to ona jest na drugim miejscu. Zawsze tak jest. I są takie postacie, które zawsze są skazane na przegrywanie. I to jest właśnie Gruby i Chen. Tylko że wziąłem ich yy, z, z racji, że wziąłem ich yy, jednocześnie, to Chen jednak troszeczkę lepiej sobie ra- radził z tym. Jeszcze nigdy grając z Grubym nie zdarzyło się, żeby on wygrał. Chyba że sam bym grał Grubym, no to wtedy za pierwszym razem po, po, początkowo może bym dał sobie radę. Ja powiem wam, że bez sejwowania to ja bym sobie tutaj nie poradził. Naprawdę. No ale w każdym razie w dosowej wersji nie, nie było dźwięków. No i rzecz jasna, wśród tych wszystkich postaci patrzę, patrzę i co? I oczywiście Spider, Spider to jest taka oznaka fajności, że ma okulary, wygląda jak Elvis, no i ma ksywę Spider, no. Nie wiem dlaczego, ale też jest cool ta ksywa, nie? No jak ktoś, kto się nazywa Spider, może być, być złą postacią, nie? <laughs> Nie. Co ja... Tak, to... To jest coś, co naprawdę mi się przydało. Co, co ciekawe, mimo takiego faila Gruby w dalszym ciągu mnie nie wyprzedził. Jezu, sprzątnijcie z tego stołu, naprawdę, sprzątajcie na stole, bo, bo to potem jest syf i udręka. I czy będę drugi? Czy uda się być drugim? Pewnie nie. Pozwólcie, że nie skomentuję tego. Gruby? Słuchaj, Gruby, ja mogę przegrać, ale z tobą nie ma takiej opcji, żebym przegrał. No i...
A, no tak. No to chyba na tym zakończyłem swoją przygodę z tą grą. Zakończyłem przygodę z tą grą. Teraz wam jeszcze pokażę tryb na, na dwóch. Oczywiście nie pogram sobie z niego za długo. Ale dobra, załóżmy, że, że będziemy walczyli. Ja sobie wezmę blondynę. A, dobra. Drugi player ma... I wezmę sobie tego, nerda. Czy tam kogoś? No dobra. Dobra, i teraz mamy single race albo tournament. Weźmy single race. A, możemy sobie wy-, wybrać, czym chcemy tutaj jechać. O, weźmy czołg. Weźmy czołg. Oczywiście, chwila, jak się strzelało czołgiem? Chwila, jak się tutaj strzelało czołgiem, bo ja nie bardzo... O, dobra. Musimy mieć jednocześnie wciśnięty gaz do tyłu i do przodu. Wtedy możemy strzelać. I patrzcie, cała gra polega na tym, że dostajemy bonus w momencie, kiedy nasz oponent, yy, kiedy nasz oponent wyjdzie za planszę. Moim zdaniem jest to dosyć dziwne, chociaż no jest jakaś walka w tym, tak, że, że, on, że staramy się, żeby nasz przeciwnik tutaj no, nie wyszedł poza planszę. Ale tak poza tym, no, no nie wiem, no na pewno wrażenia z gry na, na dwóch byłyby większe, gdybym rzeczywiście grał na dwóch. A, jeszcze strzelmy sobie w ciebie. Ohohoho. Ohohoho. Dobra, myślę, że na dzisiaj możemy sobie zakończyć. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. W następnym odcinku y, skupię się na grze trochę nowszej, mm, która wyszła na konsolę Nintendo sześćdziesiąt cztery. E, a dzisiaj się z wami żegnam i do następnego.